Siema urwisy, witam na kolejnym filmie na tym kanale. Dzisiaj po mojej lewej stronie myjka ultradźwiękowa, której działanie chciałbym Wam zaprezentować. Sprzęt niesamowity, bardzo przydatny i w domu, i w warsztacie, gdyż naprawdę wszystko można tym wymyć, o czym się oczywiście za chwilę przekonacie. Ta konkretna myjka ma pojemność około 5 litrów. Co do parametrów mocy i tym podobnych zamieszczę Wam tutaj informacje od producenta. Myjka do mnie przyjechała już jakiś czas temu, już miałem okazję ją wcześniej używać. Jest to oczywiście chiński produkt wzorowany na myjki od polskiego producenta, ale z tego co widzę, to różnicy nie ma, jeśli chodzi o jej skuteczność. Woda już się prawie nagrzała, ustawione jest w tym momencie 60 stopni, ona tu ma wyższy zakres, ale myślę, że te 60 stopni wystarczy. Mycie będzie trwało 30 minut, a myć będę dzisiaj. Tutaj przygotowałem takie, tu jest obudowa termostatu, tutaj jest EGR, zawór, a i jeszcze oczywiście taki łączniczek. To jest łącznik firmy Audi, więc na tych eksponatach zobaczycie, jak to myję. Nie mam takiego, kurde, z podziałką czegoś. Ogólnie takiego płynu używam. Tutaj piszę, że 1 do 20, 1 do 50. Ja przeważnie leję takie półtora takiego pojemniczka na mycie i to powinno wystarczyć. To chyba dobrze robię, czy nie? 5 litrów, 1 do 1 litr na 20, 1 na 50. Tak, nalejemy tutaj. Tak więc płyn wlany, zanurzamy. Dobra, za gorąco, bo chciałbym to jeszcze poprawić troszkę, ale już jest gorąco. Dobra, jak się wymyje, tak się wymyje. Tam płyn sobie podochodzi spokojnie. Całe piękno mycia w tej myjce polega właśnie na tym, że nic nie trzeba rozbierać, a wszystko pięknie się domywa. Dobra, myślę, że możemy powoli włączać. Chwilę Wam pokażę, jak ona wygląda tak przy pracy, a potem w sumie widzimy się już, gdy się skończy mycie, to włączę się z powrotem, pokażę Wam, jak to wyszło wszystko i sami ocenicie.
Korzystając z chwili wolnego czasu można pogłaskać kota. Witam po myciu. Myjkę już można w zasadzie wyłączyć. Z tyłu posiada jeszcze pstryczek taki. Zanim pokażę Wam efekt końcowy mycia, to oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału, zapraszam też do pozostałych filmów na tym kanale, jak też zapraszam do odwiedzenia kanału gamingowego mojego brata croissant.pl.
Czekaj, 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 spokojnie, spokojnie, spokojnie,
Dawaj, dawaj, możesz.
spokojnie, spokojnie, spokojnie. Do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do
Jeszcze, jeszcze możesz, możesz.
tyłu. O, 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 o.
Dawaj, dawaj, patrzę, dawaj, dawaj.
Tamtędy? No to żem ładnie przywalił.
Myślę, najprościej będzie w tym momencie po prostu wypuścić wodę. Myjka posiada taki zaworek po boku i ta woda sobie powoli będzie spływać. A my już będziemy za chwilę mogli ujrzeć efekt końcowy. Mycie trwało tylko 30 minut i tylko w 60 stopniach. Jeżeli elementy byłyby bardziej zabrudzone, to dobrze by było po prostu umyć to dwa razy lub też na przykład zwiększyć temperaturę. Ja oczywiście tutaj nie chcę przesadzać z temperaturą, chcę pokazać, że to po prostu działa. Nawet mycie takie 30-minutowe daje naprawdę ładne efekty, o czym już oczywiście można się przekonać. Jeszcze przyniosę butelkę z wodą, będzie można od razu to przepłukać. Od razu przepłuczę. Widzę, że tutaj coś nie puściło do końca. Aczkolwiek, tak jak mówię, no nie wszystko jest w stanie się wymyć tak za pierwszym razem. No sami widzicie, no praktycznie wygląda to jak nowy element.
Może teraz to Wam pokażę. To już widzę, że nie puściło idealnie. I tutaj można by było jeszcze puścić to drugi raz. Ale i tak uważam, że jest nieźle. No to już wiadomo, to już jest osad, który pod palcem schodzi teraz. Więc domycie już tego innymi sposobami, jakimiś pędzelkami czy coś, ewentualnie mówię, puszczenie jeszcze tego raz na jeszcze jeden etap mycia, by już tutaj sprawę załatwił. Oj, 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 leci. No tutaj został niestety taki większy nagar, ale najważniejsze co w środku, no w środku wszystko czyste. Aha, nie mówiłem oczywiście, ale myjka taka to jest koszt około 600 zł. Na moje potrzeby takie domowe jak najbardziej ona wystarcza. Można oczywiście kupić mocniejszą, jeszcze większą, mniejszą, zależy co kto potrzebuje. Oczywiście, jak mówiłem, to można było wymyć lepiej. To tylko kwestia tego, żeby puścić to jeszcze raz, podnieść temperaturę i to wszystko by puściło. Ewentualnie troszeczkę większe stężenie płynu też by załatwiło sprawę, ale myślę, że nie o to w tym chodziło. Myślę, że widzieliście, że sprzęt ten ma potencjał i jest rzeczą dosyć przydatną. I tak właśnie dotarliśmy do końca tego materiału. Dziękuję wszystkim oczywiście za oglądanie, za ewentualne łapki w górę. I na dzisiaj kończę. Widzimy się niebawem, tak więc oczekujcie kolejnych materiałów. Trzymajcie się, cześć i wszystkiego dobrego.